Uuu. Zastanawiam się, czy mógłbym wziąć udział w gonitwie.
Jeśli stać cię na wpisowe i masz własnego wierzchowca, to czemu nie? Tylko decyduj się szybko, bieg zaraz się zacznie.
Opowiedz mi o tych wyścigach.
Zawody zostały ustanowione zgodnie z ostatnią wolą Erazma Vegelbuda, który doszedł do majątku poprzez hazard i zawsze był z tego dumny.
Rodzinie nie przeszkadza tor wyścigowy pod domem?
Cóż, obawiam się, że wykonanie woli pana Erazma było bezwzględnym warunkiem dziedziczenia majątku.
A jakie zasady ma wyścig?
Nieskomplikowane, jak nieskomplikowany był pan Erazm. Dwóch zawodników startuje równocześnie i wykonuje jedno okrążenie.
Chcę się ścigać.
Paradnie. Twoja godność i imię wierzchowca?
Geralt z Rivii, na płotce.
Znakomicie. Twoim przeciwnikiem będzie, niech spojrzę, Seamus Holt dosiadający Atosa. Zawodnicy w siodłach!
Miasto pójdzie wolno.
Odliczam do 3. 1, 2, 3, start!
Naprzód!
Bajlik, srogi pan. W karczmie burt lepiej nie urządzaj.
Do łaźni częściej zachodź, bo zalatuję od ciebie. Ech.
Z niedźwiedziem żeś tańcował?
Że też się za robotę uczciwą nie weźmie.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce. Chwała zwycięzcy! Nieźle. Jednakowoż nie oszukujmy się, wyzwanie nie było duże. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chciałbym ścigać się jeszcze raz.
Świetnie, wyścig niebawem się zacznie. Twoim przeciwnikiem będzie wicehrabia Romer dosiadający kanikuły. Wicehrabia ściga się incognito, więc proszę o dyskrecję. Zawodnicy w siodłach! Odliczam do 3! 1, 2, 3, start!
Na dzieciaki nie patrzaj, bo się ciebie boją.
Wczoraj wpuścili kolejnych obdartów.
Uwaga, uwaga! Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce.
Wolnij, płotko.
Chwała zwycięzcy! Brawo! Gratuluję wygranej w pięknym stylu. Mam cię zapisać na następny wyścig?
Chcę spróbować jeszcze raz.
Cudownie. Niech będzie. Tym razem twoim przeciwnikiem będzie Luka Wegelbud, kuzyn panicza Alberta, na Sukubie. Jest czarną owcą rodziny, ale jeszcze nigdy nie przegrał gonitwy, więc stał się kimś w rodzaju tutejszego czempiona.
Zawodnicy w siodłach. Odliczam do 3. 1, 2, 3, start!
Dalej.
Uwaga, uwaga!
No już, już.
Ostatnią gonitwę w wyścigu pamięci Erazma Wegelbuda wygrał Geralt z Rivii na płotce. Chwała zwycięzcy! Wspaniały wyścig! Gratuluję wygranej, no co za zwycięstwo!
Jest gdzieś kraina, gdzie żyje więcej takich jak ty?
Geralt z Rivii, jak mniemam.
O co chodzi?
Prócz wyrazów uznania z powodu zwycięstwa, proszę przyjąć zaproszenie od szefa. Chciałby pogratulować osobiście. Żegnam.
Znowu się tu kręcisz, Rifki włóczęgo?
No.
Słyszałem kilka ballad o tobie i tej twojej czarodziejce Ginefer.
Uuu. Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Kupą go, chłopaki, kupą!
Będę miał na ciebie baczenie, białowłosy.
Wyszczałbym się gdzieś pod murkiem, ale mnie jaja zmokną.
Chujnia z grzybnią.
Dzięki za zaproszenie.
Gratuluję wygranej u Wegelbudów. Luka to chuj jakich mało, ale i nie pamiętam, żeby wcześniej przegrał. A skoro wygrałeś z nim, możesz wygrać również w Palio i zarobić prawdziwe pieniądze.
Palio? Pierwszy słyszę.
Kurwa, co za wieśniak. Palio to nocny wyścig ulicami miasta. Kiedyś każda dzielnica wystawiała zawodników. Teraz jest trochę inaczej. Będziesz ścigał się z dżokejami od Bedlama i Rojwena, ale wierzę, że jesteś lepszy od nich.
Zgoda, będę się ścigał.
Pięknie, bardzo się cieszę. Tylko mnie kurwa nie zawiedź, bo mam zamiar postawić na ciebie małą fortunę. Idź się przygotuj. Wypij napar z rumianku, czy co tam się robi.
Palio to przede wszystkim gonitwa o honor. Ktokolwiek wygra, prócz nagrody zdobędzie szacunek. Przygotujcie się! Start!
Pieniądze jakieś masz? Kiedy ostatni raz byłem w Rosji?
Tasak miał nosa, gdy cię werbował. Gratulacje!
Uuu.
Hej, przystojniaku.
Daj dzioba, Geralt! Nie, no to nie, cmoknę sobie płotkę. To było piękne.
Co z moją zapłatą?
Bierz, kurwa, nikt w życiu nie zasłużył na pieniądze bardziej niż ty dzisiaj.
Straż świątynna! Chodu!
Trzeba stąd wypierdalać. Dzięki, Geralt.
No byku, teraz jesteś bohater.
Będę miał na ciebie baczenie.
Uważaj,
Takich jak ty nie powinno się do Novigradu wpuszczać.
Na rabat i krechę nie daję.
Jak tam idą interesy?
Nazywam się Geralt.
Pat Gruber, jestem bukmacherem. Mam nadzieję, że podejmiesz się walki.
Powiesz mi coś więcej o tych walkach?
W Novigradzie, na wyspach Skellige i na ziemiach Velen organizowane są pojedynki. Każde miejsce ma swojego mistrza. Jednak aby zmierzyć się z mistrzem, trzeba najpierw pokonać innych przeciwników. Ten, kto pokona czempionów Novigradu, Skellige i Velen, otrzyma zaszczytny tytuł Mistrza Mistrzów.
Jestem gotowy.
Słyszeliście? Zaraz rozpoczynamy walkę. Nasz czempion Archibald O'Neill stanie naprzeciw Geralta. Walka!
Przecie to jasne jak Darujcie!
Cwaniaczy.
Panie, darujcie!
Synku, nie fikaj.
Panie i panowie, mamy nowego mistrza, który zdetronizował Archibalda O'Neilla. Brawa dla Geralta! To była piękna walka.
Z kim mam się mierzyć, jeśli chcę zostać mistrzem?
Możesz wybierać pomiędzy dwoma czempionami. Kafarem albo kapitanem Mortimerem ze Straży Świątynnej. A oto twoja nagroda.
Ci ktoś dzisiaj liże dupę, jutro ją ugryzie. Jakbyś cebulę z olejem zajadał, to byś wybladły nie był.
Dość mam tego wszystkiego.
Oj, siwy, siwy.
Pan Klajtop wita pretendenta.
Geralt wita pana Klajtopa.
Czy jesteś gotów podjąć wyzwanie i zmierzyć się z czempionem tawerny?
Powiedzmy, że zmierzę się z tym waszym Gregoriusem.
Uwaga, uwaga! Ten oto Wiedźmin stanie w szranki z mistrzem tawerny Georgiem Georgiusem! Zanim nasz mistrz się przygotuje, pogadajmy chwilkę. A teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Możesz sporo zyskać, musisz tylko słuchać poleceń.
Proponujesz mi oszustwo?
Nie oszustwo, tylko interes. Co ty na to?
Ile dostanę za poddaną walkę?
Więcej niż gdybyś wygrał.
Pocałuj mnie w dupę, panie Klajtop.
Pożałujesz tego. Powitajmy na ringu zawodników Geralta i Georga Georgiusa, zwanego Kafarem. Niech wygra lepszy! Straż! Bogowie! Pomocy! Zwycięzcą walki i nowym mistrzem naszej tawerny został Wiedźmin zwany Geraltem. Oto twoja nagroda. No i jest jeszcze Mortimer, kapitan straży, który urzęduje w bramie oksenfurckiej.
Ostry z ciebie jegomość, ale uczciwie ci z oczu patrzy.
O, ten to taki piękny, że ma pewnie problem z samogwałtem.